Dziś na kanale o domu zainstalujemy inteligentny dzwonek do drzwi, a także sprawdzimy inne akcesoria systemu Smart Home od firmy Aqara. Ten film podzielimy sobie na kilka części, a zaczniemy od produktu Aqara Video Doorbell G cztery, czyli od takiego właśnie inteligentnego dzwonka do drzwi, który w mojej opinii jest najfajniejszym produktem, jaki tutaj dzisiaj Wam pokażę. Sprawdzimy sobie też taką bramkę, czyli hub M dwa, a także dwa czujniki, które możemy sobie wykorzystać w naszym domu. Jeden z nich, ten mniejszy, to czujnik sprawdzający, czy jakieś okno albo czy jakieś drzwi są otwarte lub zamknięte, a drugi czujnik jest czujnikiem ruchu oraz czujnikiem natężenia światła. Na początku, zanim jeszcze przejdziemy sobie do tych produktów, ważna uwaga od nas, bo ten film powstał we współpracy z firmą Aqara. Mówimy to wprost, chcemy być wobec Was szczerzy, ale zrobiliśmy to na bardzo zdrowych zasadach. Bo po pierwsze, producent nie ma wpływu na to, co i jak powiemy w tym filmie, nie ma po prostu wpływu na treść tego materiału, tu są tylko i wyłącznie nasze opinie. No i po drugie, przed podjęciem tej współpracy wypożyczyliśmy te sprzęty, żeby w ogóle zobaczyć, czy one są dobre i czy sprawdzają się w praktyce, czy nie mają jakichś takich dyskwalifikujących wad. Także sprawdziliśmy je i podjęliśmy decyzję, że fajnie byłoby zrobić o nich odcinek. A więc jak macie już pełen obraz sytuacji, to możemy sobie zacząć od pierwszego produktu, czyli od inteligentnego dzwonka do drzwi Aqara. Produkt o tyle fajny, że jest bardzo nowy, miał premierę w momencie, kiedy to nagrywam, jakieś dwa miesiące temu. I kiedy ten produkt debiutował, był to jedyny na rynku dzwonek do drzwi, który ma możliwość zasilania bateryjnego bez takiego stałego podpięcia do prądu, który współpracuje z Apple Home Kit. I z tego co wiem, do dzisiaj jest to jedyny taki dzwonek na rynku. To urządzenie znajdziemy już w polskich sklepach, jego cena wynosi około pięćset złotych. I w dużym skrócie jak to działa? Na zewnątrz przy drzwiach instalujemy takie oto urządzenie wyposażone w kamerę i taki duży przycisk. To jest właśnie przycisk dzwonka. A w środku, gdzieś w mieszkaniu, musimy sobie umieścić jeszcze taki drugi element, który właśnie wydaje dźwięk. I w momencie, kiedy ktoś do nas przychodzi, kiedy ktoś dzwoni, kiedy przyciska ten przycisk, to po prostu w domu rozlega się sygnał właśnie z tego urządzenia, ale do tego mamy jeszcze w aplikacji mobilnej możliwość podglądu, kto to właściwie stoi przed naszymi drzwiami. Możemy sobie podejrzeć widok z kamery, ale możemy też prowadzić rozmowę bezpośrednio ze smartfona, z tabletu czy z jakiegoś innego urządzenia. Po prostu możemy coś do tego człowieka powiedzieć, on może nam odpowiedzieć. Jako że mamy tutaj kamerę, mamy też funkcję włączenia jej w dowolnym momencie, czyli nie tylko wtedy, gdy ktoś naciska przycisk do drzwi. No i dzięki temu to jest też takie bardzo podstawowe narzędzie do monitoringu, można powiedzieć, bo możemy sobie w każdej chwili podejrzeć, co znajduje się przed domem. No i co więcej, możemy też mieć powiadomienia dla różnych sytuacji, czyli nie tylko wtedy, gdy ktoś dzwoni do drzwi, ale też na przykład wtedy, kiedy ktoś się przed tymi drzwiami pojawia, kiedy ktoś na przykład będzie chodził nam pod domem, wtedy też aplikacja może nas o tym poinformować.
Co w zestawie? Pudełko jest niewielkie, ale mamy tutaj wszystkie niezbędne akcesoria do podłączenia takiego dzwonka. Przede wszystkim dwa wspomniane główne elementy, ale do tego mamy też sześć baterii, które tutaj widzicie, właśnie mam je zainstalowane, bo tak jak wspomniałem, ten dzwonek może działać na zasilaniu bateryjnym. Komplet sześciu baterii powinien wystarczyć na cztery miesiące takiego typowego użycia według producenta. Ale mamy też możliwość podłączenia zasilania przewodowego. Co więcej, można stosować dwa typy zasilania naraz, więc te baterie mogą być tylko takim backupem. Do tego mamy płytkę montażową, dzięki której zamontujemy ten dzwonek do ściany na płasko. No i mamy też taką trójkątną płytkę, która umożliwia zamontowanie go pod kątem, co też ja właśnie u siebie zrobiłem. Poza tym mamy przewód U S B C do zasilenia tego właśnie yy, głośniczka. Mamy też y, wszystkie niezbędne wkręty, mamy nawet śrubokręt do, przykrę-, do przykręcenia tego y, wszystkiego, więc tutaj y, producent dostarcza nam po prostu wszystko, czego tylko potrzebujemy. Skoro wiemy, co jest w środku, przejdźmy do montażu. Jeżeli nie wprowadzasz się akurat do nowego mieszkania, w którym deweloper Ci wszystko podłącza od zera, no to na pewno już jakiś dzwonek masz. No i tak właśnie było u mnie. No i w takiej sytuacji, no oczywiście bez sensu jest instalowanie nowego dzwonka tuż obok, no bo osoba, która przyjdzie do domu, nie będzie wiedziała, czy używać tego podstawowego dzwonka, czy tego, dlaczego są dwa. Więc ja postanowiłem na czas testów po prostu mój stary dzwonek odłączyć. To jest taki najprostszy dzwonek właśnie przewodowy i podłączyć ten nowy w jego miejsce. No i tutaj mm, niestety spotkałem się z pierwszym rozczarowaniem, bo y, nie mogłem wykorzystać tutaj połączenia przewodowego, bo niestety instalacja y, u mnie dzwonkowa y, ma bodajże chyba dwanaście woltów. Nie chcę tu wchodzić w jakieś szczegóły techniczne, ale generalnie ten prąd jest za mały, żeby zasilić to urządzenie. I tak może być właśnie w przypadku niektórych dzwonków. Więc pozostają dwie opcje. Albo doprowadzić kabel zasilający po prostu na zewnątrz. Ja oczywiście na czas testów nie będę tego robił, więc postanowiłem tutaj skorzystać tylko z zasilania bateryjnego. No i na tych bateriach też wszystko oczywiście działa. Więc odkręciłem po prostu stary dzwonek, zabezpieczyłem przewody, no i po prostu nakleiłem na wbudowaną taśmę dwustronną nowy dzwonek, a raczej płytkę montażową bezpośrednio do elewacji. No i w ten sposób mam po prostu taki dzwonek zamontowany na zewnątrz. Z kolei to urządzenie, czyli głośniczek, jest zasilane z portu U S B C. Tutaj na dole mamy też wejście na kartę microSD i na tej karcie możemy sobie zapisywać wszystkie nagrania. Do tego sobie zaraz wrócimy, ale z tym zasilaniem myślę, że byłoby trochę lepiej, gdyby to urządzenie miało możliwość zasilania właśnie z takiego przewodu, który jest po prostu wbudowany w ścianę, żeby sobie wykręcić na przykład starą część wewnętrzną dzwonka i w jej miejsce wkręcić tą nową. No niestety tutaj mamy tylko U S B C, więc musimy w jakiś sposób podłączyć to do prądu. Ja na przykład nie miałem takiej możliwości, żeby to jakoś elegancko schować przy drzwiach, bo ten kabel zawsze wisiałby gdzieś przy gniazdku, a nie chciałem, żeby takie urządzenie z kablem y, było widoczne. Więc co zrobiłem? Schowałem sobie y, właśnie ten głośniczek po prostu do szafki R T V u mnie w salonie, więc on nie jest przy drzwiach, a jest y, w salonie.
Ale to wszystko działa bardzo dobrze, bo mimo że to jest ukryte w szafce, to tak dobrałem głośność, że jest słyszalne właściwie w całym domu, bo możemy sobie regulować głośność tego dzwonka. Jeżeli chodzi o zewnętrzną część, ona wytrzyma spore mrozy, bo może działać w temperaturze do minus osiemnastu stopni Celsjusza, z kolei latem wytrzyma do plus pięćdziesięciu. Mamy też tutaj certyfikat I P X trzy, co oznacza, że to urządzenie może być wystawione na zachlapania, czyli powinno wytrzymać deszcz bez jakichś takich ekstremalnych może warunków. Natomiast jeżeli chodzi o instalację, miałem pewien problem, bo ta kamera nie lubi się z siecią Wi-Fi pięć gigaherców. No niestety, jeżeli macie taką sieć, a ja mam akurat w domu, no to musicie przełączyć router na tryb dwa i cztery gigaherca, bo inaczej to po prostu nie zadziała. Także mamy już zainstalowany sprzęt, ale powiedzmy o jego możliwościach. I tutaj taką główną i najbardziej podstawową są powiadomienia. Jeżeli ktoś do nas przychodzi i po prostu naciska ten dzwonek, no to oprócz tego, że mamy mm, dźwięk z głośnika, to mamy też powiadomienie na smartfonie, tak jak wspominałem. No i to powiadomienie pozwala nam przejść od razu bezpośrednio do obrazu z kamery, więc możemy sobie zobaczyć podgląd tej osoby. Jak jesteśmy przy kamerce, ma ona rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p, czyli Full H D. Jest bardzo szerokokątna, oferuje kąt widzenia sto sześćdziesiąt dwa stopnie. Za dnia działa super, obraz jest bardzo dobrej jakości, jest czytelny, a nocą, nocą też działa super, bo działa na podczerwień, czyli nawet w całkowitej ciemności widzimy po prostu, kto stoi przed drzwiami. Mamy tutaj kilka opcji zapisu takiego obrazu. Oczywiście możemy sobie też skonfigurować, kiedy ten obraz ma się zapisywać i czy w ogóle chcemy, żeby się zapisywał. Opcji konfiguracji jest bardzo dużo, natomiast nagrania mogą trafiać albo do chmury producenta. Ta chmura jest płatna, ale mamy siedem dni gratis, więc sobie ją przetestowałem i działa naprawdę bardzo dobrze. Drugą opcją jest po prostu karta S D umieszczona w tym urządzeniu wewnątrz domu, więc nikt jakby tej karty nam nie wyciągnie i to jest naprawdę fajne. A trzecią możliwością jest też zapis w iCloud albo na przykład podłączenie jakiegoś swojego N A S-a czy innego serwera i po prostu przerzucanie tam tych danych, więc fajnie, że mamy opcje takie darmowe, nie trzeba korzystać wcale z tej płatnej chmury producenta. No i z czym to działa? Tak jak wspomniałem, urządzenie jest kompatybilne z Apple HomeKit, czyli z tym systemem, który jest wbudowany w urządzenia Apple. Bardzo fajnie się to integruje, mamy tutaj podgląd, mamy tutaj wszystkie najważniejsze funkcje, ale pełnię możliwości uzyskamy w aplikacji Aqara Home. I z kolei ta aplikacja jest dostępna i na Androida, i na iOS-a, więc możemy się zalogować niezależnie właściwie od tego, jaki mamy sprzęt. Do tego te sprzęty integrują się też z Google Home i z Alexą, ale w tych dwóch przypadkach mamy bardzo ograniczoną funkcję, bo nie udało mi się tutaj włączyć podglądu z kamery, a mamy tylko możliwość rozmowy dwukierunkowej, po prostu transmisji audio. Z takich ciekawostek mamy tutaj też funkcję A I, czyli wykrywanie twarzy. Tutaj producent mówi, że całe to wykrywanie, całe A I algorytmy działają tylko lokalnie, to nie jest wysyłane nigdzie w chmurę. Możemy nauczyć to urządzenie wykrywania konkretnych twarzy i wtedy, kiedy ktoś przyjdzie właśnie do naszego dzwonka, kiedy zadzwoni, możemy dostawać powiadomienie, że to właśnie przyszła ta konkretna osoba.
Ale co więcej, dzwonek też wykrywa osoby, które są niedodane jako znajome i dzięki temu też możemy dostawać powiadomienie na przykład tylko wtedy, kiedy jakaś nieznajoma osoba przyjdzie właśnie do nas pod drzwi. Także urządzenie w praktyce naprawdę działa bardzo dobrze. Tak naprawdę z tych minusów to jest brak obsługi sieci pięć gigaherców, o których wspominałem. No i nie wiadomo jest też to, ile to rzeczywiście podziała na zestawie tych sześciu baterii, bo ja tego jeszcze nie mogłem w praktyce sprawdzić. Producent podaje, że dzwonek na tym zestawie baterii powinien działać cztery miesiące, no i później musimy podmienić sobie po prostu baterię na, na nowe. Ten wewnętrzny dzwonek, o którym Wam już mówiłem, ma też funkcję automatyzacji, bo on może dzwonić nie tylko wtedy, kiedy ktoś do nas zadzwoni z zewnątrz, korzystając z tego zewnętrznego dzwonka, ale może też być alarmem, jeżeli w domu zadziała jakiś inny czujnik. I żeby te alerty i automatyzacje działały nam również z innymi urządzeniami, żeby łączyły się z tym urządzeniem, tu już jest nam potrzebna bramka, czyli hub M dwa, czyli drugi element, który chcę Wam dzisiaj pokazać. Jest to bramka systemu Aqara, kompatybilna też z systemem Zigbee. Jest to europejska wersja i to daje nam dostęp do podłączenia innych akcesoriów, które już nie są kompatybilne na przykład bezpośrednio z HomeKitem, ale są kompatybilne z systemem Aqara. I tutaj mam właśnie dwa przykłady takich właśnie urządzeń. Dostaliśmy do testów mm, czujnik właśnie otwierania drzwi lub okien i czujnik ruchu. Są to bardzo proste urządzenia i bardzo tanie, one kosztują siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, więc to nie jest jakiś super duży koszt jak na urządzenia smart home. Są też bardzo malutkie, miniaturowe. Czujnik otwierania drzwi po prostu jedną część przyklejamy na framudze, drugą bezpośrednio na drzwiach czy na oknie i kiedy po prostu otworzymy drzwi bądź okno, ten czujnik to wykryje, że one już nie są przy sobie. No i dalej, co się może dziać? No możemy dostać z tego tytułu powiadomienie, możemy sobie sprawdzać historię otwierania i zamykania, albo możemy w ten sposób wywołać na przykład jakąś akcję, bo mamy tutaj różne automatyzacje, które właśnie możemy zaprogramować w tym mostku. Co to może być? No dajmy na to, jeżeli na przykład otwieramy okno, może się wyłączyć w domu klimatyzacja. Jeżeli tą klimatyzację sobie też podpiemy do tego systemu, tego typu automatyzacje są jak najbardziej możliwe. Czujnik ruchu, kolejna rzecz, bardzo niewielki element. Mamy też do niego taki śmieszny mały statyw, który można sobie, dzięki któremu można to sobie zamontować pod różnymi kątami, schować na przykład pod jakąś szafką i tak dalej, żeby to było niewidoczne. No, czujnik ruchu jest takim elementem bezpieczeństwa. Na przykład jak wychodzimy z domu, możemy sobie monitorować, yy, czy ktoś się do tego domu nie włamuje chociażby, tak? Więc tutaj tych opcji jest bardzo dużo i co więcej, to urządzenie ma też wbudowany yy, czujnik natężenia światła, więc jeżeli ktoś nawet, nie wiem, wszedłby w nocy do domu, zaświecił latarką i tak dalej, ale był poza, yy, poza polem widzenia tego czujnika, no to to urządzenie wychwyci tą właśnie latarkę.
I tak jak wspomniałem, jako że wszystko może się połączyć też z tą wewnętrzną częścią, możemy w ten sposób uruchomić na przykład alarm automatycznie, jeżeli na przykład zadziała ten czujnik. Tutaj też możemy sobie to konfigurować na przeróżne sposoby, włączać to o jakichś różnych porach dnia i tak dalej. Możliwości jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję za Waszą uwagę. Napiszcie, czy takie sprzęty Wam się podobają, czy chcielibyście zainwestować w rozwiązania smart we własnym domu. Ja powiem Wam, że nigdy nawet wcześniej nie zetknąłem się z taką kategorią dzwonków smart, ale teraz po przetestowaniu widzę, że jest to naprawdę użyteczne. Czasami bywa tak, że nie ma mnie w domu, kurier musi zostawić paczkę gdzieś w okolicy drzwi. Z takim dzwonkiem ja też mam pewność, że ta paczka rzeczywiście znajduje się pod drzwiami. Jeżeli ktoś chciałby ją ukraść, no to też mogę właśnie dostać powiadomienie. Także pod tym kątem myślę, że tego typu urządzenia naprawdę sprawdzają się bardzo fajnie. Także dziękuję za Waszą uwagę, dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. No i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale o domu. A żeby ich nie przegapić, to zostawcie nam suba i dajcie też łapkę w górę pod tym materiałem. Do zobaczenia.